Witam Was, jestem Pan Arecki, a w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić mm, most automatyczny. Będziemy do tego potrzebowali pistonów, yy, przekaźników, czyli repeaterów, <clears throat> yy, czerwonej pochodni i redstone'a. No i oczywiście mm, dużo bloków, z których chcemy zrobić, yy, z których chcemy zrobić nasz most. W moim przypadku to będą deski. Na przykład sobie weźmiemy, weźmiemy dwa staki. No i co? No i teraz mm, budujemy na przykład tutaj tak. O. W stronę naszej mm, dziury. Tak budujemy. Stawiamy piston. Jeśli chcecie zrobić na przykład taki większy most, no to musicie się trochę tutaj pobawić z tym redstone'em, ale ja pokażę wam dzisiaj, jak robić takie proste. No więc tak, teraz budujemy taką, nie wiem jak to nazwać, że będzie na ciągle tutaj płynęła, mm, no redstone będzie zawsze zapalony, nawet po wyłączeniu go, yy, go z tutaj z tego. Nawet po wyłączeniu go, yy, po odłączeniu go z jakiegoś redstone torcha albo coś takiego, to on i tak będzie nam działał. Więc tak, yy, kładziemy to w tą stronę, ale jeszcze najpierw yy, układamy to w mm, tą stronę. Poczekajcie chwilę. Tak. Tak. W zależności od tego, jakie chcecie to mieć długie, to po prostu mm, jaki chcecie mieć, jaki chcecie mieć długi most, to po prostu musicie zrobić dłuższy tutaj ten kabel. Ja zrobię taki, powinien wystarczyć. Tak. No i tutaj już zakręcam. Teraz ustawiam y, piston w tą stronę. Tak, i ustawiam po prostu tutaj bloki. Gdy teraz weźmiemy mm, naszą pochodnię, ustawimy ją tak i od razu zniszczymy. Ojojoj. Nie wiem, dlaczego to nie chce chodzić. A może deski nie chodzą. To może weźmiemy piasek. Piasek chodzi, trzeba zobaczyć. Poczekajcie chwilę. Jeśli chcemy to wyłączyć, to po prostu musimy rozwalić jeden redstone, byle gdzie. Tak. To może piasek nam będzie chodził. Nie wiem, dlaczego to nie chce chodzić. Pewnie usunęli coś takiego w nowej wersji Minecrafta, ale zobaczymy znowu. Hmm, no nie chcę. Aha, musi być pojedynczo.
Hmm. Co tutaj się przesuwa jeszcze? No i widzicie, na przykład tutaj... Hmm. To w takim razie tutaj tego nam, to jest nam niepotrzebne. Tak oto stworzyliśmy zbagowany piasek, chociaż to właśnie nam nie o to chodziło. Właściwie. No i tutaj na przykład, gdy weźmiemy tutaj na przykład deski, tam się zbuduje taki most. Wystarczy, że tak będziemy przytrzymywać. O, i widzicie, nam się mościk zbudował. Ładny. Tak, to, to nam w sumie nie będzie potrzebne. Myślałem, że to będzie trzeba inaczej zrobić. Ale, bo tak się robiło wcześniej, ale w tej wersji już tak nie trzeba robić. Wystarczy, po prostu będziemy tutaj stać tak i tak po prostu przesuwać. Hmm, dlaczego to nam się nie przesuwa? Dobra, tak więc to tylko tyle z tego filmu. Jeśli spodobało Wam się taka produkcja mostu, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli, mm, jeśli <clears throat> chcecie widzieć więcej poradników, to po prostu wejdźcie mm, w zakładkę poradniki lub poprzeglądajcie moje filmy. Na przykład jak tu widzicie pułapkę z mojego starego filmu, który nakręciłem <laughs> pięć minut temu. No ale to jest według mnie już stary film, bo nakręciłem nowy i tutaj po prostu możemy robić tak. No, zablokowało się. Tak, no więc to było tyle dzisiejszego filmu. Ja się z wami żegnam. Cześć.